Kto nas kocha tak jak nikt i ochrania całym sercem? I do kogo możesz przyjść z każdym smutkiem jak najprędzej?
Do mamy i do taty.
Gdy jesteśmy przy was, mamo i tato, wiemy, że nic nam nie grozi, no bo nasze serca o wszystkim wiedzą, bronią nas przed trudnościami. Witamy Was bardzo serdecznie na dzisiejszym spotkaniu. Niech to przedstawienie będzie małym prezentem od nas dla Was, kochani rodzice.
Zapraszamy!
Oto mama, oto mama, oto mama, oto mama, oto mama ukochana, rys, rys, lubię, lubię, rys, rys, rodziców rys, rys, no bo oni dali mi to piękne życie, rys, rys, lubię, lubię, rys, rys, rodziców rys, rys, no bo oni dali mi to piękne życie. Oto tatuś, oto tatuś, oto tatuś, oto tatuś, oto tatuś, wielki pracuś, rys, rys, lubię, lubię, rys, rys, rodziców rys, rys, no bo oni dali mi to piękne życie, rys, rys, lubię, lubię, rys, rys, rodziców rys, rys, no bo oni dali mi to piękne życie. To braciszek, to braciszek, to braciszek, to braciszek, to braciszek, Bazyliszek, rys, rys, lubię, lubię, rys, rys, rodziców rys, rys, no bo oni dali memu bratu życie, rys, rys, lubię, lubię, rys, rys, rodziców rys, rys, no bo oni dali memu bratu życie. To siostrzyczka, to siostrzyczka, to siostrzyczka, to siostrzyczka, to siostrzyczka histeryczka, rys, rys, lubię, lubię, rys, rys, rodziców rys, rys, no bo oni dali mojej siostrze życie, rys, rys, lubię, lubię, rys, rys, rodziców rys, rys, no bo oni dali mojej siostrze życie.
Mój kotek?
Nie!
Mój piesek?
Nie! Ja? Tak! Siostra i brat? Tak, tak, tak! To rodzina, to rodzina, to rodzina, to rodzina, to rodzina, to rodzina, rys, rys, lubię, lubię, rys, rys, rodziców rys, rys, no bo oni dali, podarowali życie, rys, rys, lubię, lubię, rys, rys, rodziców rys, Ryc, no bo oni nam podarowali życie.
Czołem, dzieciaki, co tu się dzieje? Czemu tu dzisiaj jest taki ruch? Ojejku, nie wiesz, jesteś przegrany. Dzisiaj po prostu jest święto mamy. Tak pamiętałem, tak pamiętałem. Wczoraj życzenia sam układałem i napisałem sobie w zeszycie, mam zachowywać się należycie.
I co się stało? Czy coś przeskrobałeś? Kogoś pobiłeś? Portki porwałeś?
Ach, szkoda gadać.
Tadek, nie żartuj, to coś gorszego. Pewnie uwagę dostałeś, kolego.
Co tam uwaga, nic nie zrobiłem i nawet życzeń dziś nie złożyłem. Mama wesoła dziś taka wstała, zaraz śniadanko przygotowała, a ja o głowo pusta makówko, żeby choć jedno szepnąć jej słówko. Nie, grymasiłem, łyżka źle leży, mleko za ciepłe, chlebek nieświeży, kiełbasa za tłusta, serek zbyt biały, masło za chude, kromki za grube. Jak to naprawić? Co zrobić mogę?
Dosyć, bo zaraz popadniesz w trwogę. Lepiej posłuchaj rad koleżanek, one są dobrze przygotowane. Dziś kurze z mebli my pościeramy, potem naczynia też pośmiewamy. Podłogę w kuchni też umyjemy, pyszny obiadek przygotujemy.
To świetny pomysł. Pędzę do domu, nim mama wróci. Dziś nic na pewno jej nie zasmuci.
Z tego Tadzika niezły numerek, kiełbasa za tłusta, serek za chudy. To obgadujesz swego kolegę, popatrz, Tomeczku, trochę na siebie. Ty nigdy w życiu nie marudziłeś nic ani ani? Może czasami.
Słuchajcie, przyszedł mi do głowy taki wierszyk. Czy masz roczek, czy też miesiąc, czy czterdziestkę już przekroczysz? Zawsze mama to rzecz święta, ona wszystko rozumie i za tobą się ujmuje.
Więc o mamie swojej zawsze pamiętaj.
Kochane mamusie, dzisiaj przepraszamy za nasze kaprysy, że wam dokuczamy i nie zawsze Grzecznie się zachowujemy, przeszkadzamy w pracy i torcik palcem jemy.
Przyjmijcie też dzisiaj mamusie życzenia zdrowia, pomyślności i marzeń spełnienia.
Kiedy wstaję wcześnie rano, moja mama już się krząta i szykuje mi śniadanie i zabawki za mną sprząta. Kochana moja mamo, ty jesteś zawsze blisko, ty jesteś najważniejsza, pomagasz, robisz wszystko. Dam mojej mamie serce, dziękuję, powiem czule, a potem jak najprędzej do mamy się przytulę. Dam mojej mamie kwiaty, na ucho powiem tak, że kocham ją najmocniej, że życzę jej stu lat. Kiedy kładę się wieczorem, to przy łóżku siedzi mama, żebym zasnąć mogła szybko, bym nie była nigdy sama. Śpiewa dla mnie kołysanki, czasem bajki opowiada. Moja mama jest wspaniała i to wcale nie przesada. Dam mojej mamie serce, dziękuję, powiem czule, a potem jak najprędzej do mamy się przytulę. Dam mojej mamie kwiaty, na ucho powiem tak, że kocham ją najmocniej, że życzę jej stu lat.
Hej, co tu się dzieje? Siadajcie! Przecież przed chwilą było przedstawienie dla mamy.
Było oczywiście, wszyscy się zgadzamy, ale kto powiedział, że to jest dla mamy? O tatusiu również pamiętać wypada.
To wszystko dla taty A, już rozumiem, ale ja żadnego wierszyka nie umiem.
Nie martw się, Igor, wiersz nie najważniejszy, ale ważne, byś dla taty od dziś był grzeczniejszy, a zamiast wierszyka zaśpiewaj raz dwa.
Mój tata jest bohaterem, mój tata wszystko wie. Nauczył mnie jeździć rowerem, bardzo lubię z nim spędzać każdy dzień. Bo mój tata, powiem krótko, to nie boi się niczego, czyta bajki wieczorami. On nauczył mnie wszystkiego, bo mój tata to jest gość, z nim zabawy nigdy dość, przy nim zawsze śmieję się. Bardzo tato kocham cię. Mój tata jest pomysłowy, rozśmiesza często mnie. Do przodu jest zawsze gotowy, z tatą zawsze wszystko przecież uda się. Bo mój tata, powiem krótko, to nie boi się niczego, czyta bajki wieczorami. On nauczy mnie wszystkiego, bo mój tata to jest gość, z nim zabawy nigdy dość, przy nim zawsze śmieję się. Bardzo tato kocham cię.
Oj, bez taty smutno by było.
Oj, tak, tak.
Kto by gwoździe wbijał w ścianę, kto by dziury wiercił w ścianie, kto żelazko by naprawił, kto by pokój wymalował i kto meble by przestawił. Tobie tylko gwoździe i śrubki w głowie, a czy tato gotuje, no kto mi powie? Mój wczoraj obiadek nam taki zrobił, makaron, guma, I kości zdrobił, wszystko sosikiem smacznie polane, ale troszeczkę potrzypalane. Za bardzo to się tym nie najadłam, chociaż dwie porcje ja sama zjadłam. Tato wyciągnął wnioski praktyczne, że to obiady są dietetyczne. Mój tata siedzi przy samochodzie, z garażu już prawie nie wychodzi. Samochód czyści, sprząta, wygładza, ale na zewnątrz nie wyprowadza. Mama obiady nosi, kolacje i ciągle krzyczy, skończ reperację. Czy ta Toyota, powiedz, czy ona jest już ważniejsza niż twoja żona? Z nią trzeba było iść do ołtarza, to ciągle mama tacie powtarza. I ksiądz skutkuje. I ksiądz skutkuje, wraca do domu. Owszem, lecz hmm, nie mów nikomu. Już za pięć minut siedzi w piwnicy, motocykl tam składa w tajemnicy. Mój ciągle siedzi przed telewizorem. Rano, w południe, w nocy, wieczorem. Wszystko ogląda, wszystko jak leci. Czy dla dorosłych, czy też dla dzieci. Twój telewizję w kółko ogląda, a mój w lusterku się wciąż przegląda. Ciągle krawaty sobie kupuje, a ten źle leży, ten nie pasuje. W tym byt wzorzyście, w tym za jaskrawie, a ten niechcący umoczył w kawie. A tato nadal nowe kupuje. Co tam krawaty, co tam krawaty, gorzej gdy w domu wciąż nie ma taty, bo gdy mojemu wolne się zdarzy, zaraz wędeczką już jest na plaży. Czy słońce praży, czy deszczyk kapie, stoi tak długo, aż rybkę złapie. A potem niestety chcemy, nie chcemy, w kółko rybki tatusia jemy. Ości wychodzą nam już uszami, ale cóż, zrobić mu przykrość mamy.
Mój tatusia ukochany, też jest w rybkach zakochany, lecz nie biega on na desk, bo sprytniejszy jest losek. On w akwariumie hoduje, na moment ich nie odstępuje. Przygląda im się od rana, a do mamy mówi: rybko ma kochana.
A mój tato pierze, sprząta, gotuje. Pierze, Gotuje tak wszystko naraz, bo mój ciągle powiada zaraz, zaraz posprzątam, zaraz położę, zaraz wyniosę, zaraz ułożę i zakurzę z chęcią mieszkanie i zaraz robię dzieciom śniadanie. Od tego zaraz mama jest chora.
Mili rodzice, to były tylko żarty niewinne. Nasze rodzinki są całkiem inne. Nasz tatuś prawie jest wymarzony. Dobry dla dzieci, dobry dla żony. A że wam troszkę na karku dźwiga, to że normalne jest przecież chyba.
Drodzy tatusiowie, przyjmijcie życzenia stu lat w dobrym zdrowiu i marzeń spełnienia.
Sto lat, mamo, dziś twój dzień. Sto lat, tato, kocham cię. Jesteśmy pełni wdzięczności za każdy wasz gest miłości. Wy nas wprowadzacie w świat, wy dodajecie otuchy. Wy nas wspieracie, gdy płaczemy i kiedy mamy w nosie muchy. Jesteście ostoją cierpliwości i nieskończonym źródłem miłości. Sto lat dla was, dziś wasz dzień. Mamo, tato, kocham cię! Na dobranoc przytulają, bajkę nam opowiadają, kołysankę zaśpiewają, bardzo nas kochają. Piosenka dla mamy i taty, dla naszych rodziców piosenka. Promyczek słoneczka, kwiatuszek od serca i miodu słodkiego kropelka. Bywa tak, że w nocy wstają i lekarstwo nam podają, otulają i czuwają, bardzo nas kochają. Piosenka dla mamy i taty, dla naszych rodziców piosenka. Promyczek słoneczka, kwiatuszek od serca i Miodu słodkiego kropelka. O dniu dziecka pamiętają, wymarzony prezent dają, cały dzień się uśmiechają, bardzo nas kochają. Piosenka dla mamy i taty, dla naszych rodziców piosenka. Promyczek słoneczka, kwiatuszek od serca i miodu słodkiego kropelka. Piosenka dla mamy i taty, dla naszych rodziców piosenka. Promyczek słoneczka, kwiatuszek od serca i miodu słodkiego kropelka. Kochani moi rodzice, dziękuję wam za życie. To wasza miłość sprawiła, że się urodziłam. To wasza miłość sprawiła, że się urodziłem. Czy ty o tym wiesz, jakim skarbem jest cud wszystkim największy, co się życiem zwie? Cud wszystkim największy, co się życiem zwie.
Co świat, jaki jest wspaniały codzienności czas. Jaki jest wspaniały codzienności czas. A, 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 Ciesz się chwilą, ciesz, o tym dobrze wiesz, że ona nie wróci, połknie wieczność gdzieś. Że ona nie wróci, połknie wieczność gdzieś. A, a, że ona nie wróci, połknie wieczność gdzieś. Że ona nie wróci, połknie wieczność gdzieś. Sto lat, sto lat, niech żyją, żyją nam. Sto lat, sto lat, niech żyją, żyją nam. Jeszcze raz, jeszcze raz, niech żyją, żyją nam. Niech żyją nam. Sto lat, sto lat, sto lat, sto lat, niechaj żyją nam. Sto lat, sto lat, sto lat, sto lat, niechaj żyją nam. Niech żyją nam, niech żyją nam. Zdrowiu, szczęściu, pomyślności, niechaj żyją nam. Niech żyją nam, niech żyją nam. Zdrowiu, szczęściu, pomyślności, niechaj żyją nam.